Wiosna nadeszła nie tylko za oknem, ale także w Board News i nie mam tu na myśli tylko nowości od polskich wydawców, ale także nowości w Board News. W dzisiejszym odcinku bowiem rozpoczynamy nowy cykl 5 pytań do... A właśnie, do kogo? O tym przekonacie się, oglądając ten odcinek. W każdym kolejnym wydaniu w Board News pojawi się planszowa osobistość, która odpowie na 5 krótkich pytań. Jest mi również bardzo miło przedstawić nowe twarze w zespole Board News. To Adam, którego kojarzycie pewnie z poprzedniego tygodnia, zaprezentował promocje oraz eventy i wydarzenia. Dziś też to zrobi. A także Jakub, który powie Wam o ciekawych projektach gier na Kickstarterze. Monika niezmiennie opowie o grach dla dzieci, a ja, no cóż, zajmę się całą resztą, a więc wszyscy zapraszamy Was na dzisiejsze wydanie Board News. Takiego wydania Magii i Miecza raczej się nie spodziewaliście. Sword and Sorcery Nieśmiertelne Dusze to kooperacyjna gra planszowa od 1 do 5 graczy osadzona w magicznym świecie fantasy. Jak poinformowało krakowskie wydawnictwo Galakta, polskie wydanie tej gry pojawi się w drugiej połowie tego roku. Aby jeszcze bardziej poprawić nastroje graczy, krakowski wydawca już teraz zapowiada kontynuację tej linii. Bohaterowie o unikalnych mocach w grze Sword and Sorcery Nieśmiertelne Dusze zostali wyrwani z objęć śmierci, aby raz jeszcze przeciwstawić się kontrolowanym przez grę siłom zła. Ich zadanie to ocalić królestwo od zagłady oraz uwolnić swoje dusze, które związane są zaklęciem. Z każdym wykonanym zadaniem bohaterowie rosną w siłę. Zdobywając punkty, mogą wzmocnić swoje dusze, przywracając je do dawnej świetności i wyposażając w nowe zdolności, w magiczny i duchowy oręż oraz w potężne artefakty. Wydawnictwo Czacha Games uruchomiło przedsprzedaż swoich najnowszych gier, czyli Claim 1 oraz Claim 2. Obecnie oba tytuły są w produkcji, będą one rozsyłane do kupujących na początku maja. Jak poinformował ten wydawca, sklepowa premiera tych gier zaplanowana jest na 6 maja. Wszystkie osoby, które zdecydują się na zakup w ramach przedsprzedaży, otrzymują 15% rabat. Już teraz możecie z polskiej strony gry Claim pobrać instrukcję, a także zobaczyć, jak graficznie prezentują się oba tytuły. W minionym tygodniu polską premierę miało najnowsze wydanie Zombicide, czyli Zielona Horda od wydawnictwa Portal Games. Tak samo jak w przypadku Czarnej Plagi, tę grę przez najbliższy miesiąc będziecie mogli nabyć tylko w sklepie Portalu oraz w sklepach stacjonarnych. Zombicide Zielona Horda to kooperacyjna gra od 1 do 6 graczy, w której bohaterowie przenoszą się do średniowiecza i walczą z zombie, w tym przypadku z hordami zainfekowanych orków. Więcej na temat tego tytułu możecie zobaczyć w mojej recenzji, która dostępna jest już na kanale On Table. Prezentuję tam zielone zombie, a także omawiam nowe zasady tej gry. Portal Games uruchomił przedsprzedaż drugiego dodatku do gry Robinson Crusoe. Opowieści niesamowite to rozszerzenie, które wprowadza nowy tryb grozy oraz nowe komponenty.
O grze Hadara już wspominałam w Board News, ale warto zaznaczyć, że premiera tego tytułu zapowiedziana jest przez wydawcę, czyli Bard Centrum Gier, na 8 kwietnia. Możecie już kupić ten tytuł w ramach trwającej przedsprzedaży. Wydawnictwo Lacerta rozpoczęła przedsprzedaż gry Fudżi. Można ją kupić za nieco ponad 100 zł, a premiera tej gry przewidziana jest na drugą połowę kwietnia. Możecie też kupić inną grę od wydawnictwa Lacerta, czyli Patchwork Doodle, której premiera miała miejsce w miniony poniedziałek. Szycie kolorowych kołderek w tej grze jest możliwe przy pomocy kredek. Kto lubi w grach porysować? Ten tytuł czeka już na Was w sklepach. W połowie maja możemy spodziewać się premiery dodatku do gry Sagrada. Dobrą wiadomość przekazało wydawnictwo Fox Games, zapewniając, iż będzie jeszcze więcej szkła. Gra obecnie transportowana jest do Polski. Wydawnictwo Rebel rozpoczęło przedsprzedaż siódmego dodatku do Time Stories pod tytułem Bractwo Wybrzeża. Premiery oczekujemy na początku maja, a już teraz tę grę można kupić za niecałe 100 zł. Wydawnictwo Rebel pochwaliło się tegorocznymi nominacjami do prestiżowej nagrody w ramach plebiscytu Board Game Geek. Wśród nominowanych tytułów są gra Nemesis w kategorii gra tematyczna, Labirynt słów i jednym słowem jako gry imprezowe, Welcome to Miasteczko Marzeń aż w trzech kategoriach gry roku, innowacyjnej oraz gry rodzinnej, Keyforge w kategorii gry dla dwóch osób, karcianej oraz innowacyjnej, Coimbra walczy o tytuł gry roku, gry strategicznej oraz pod względem grafiki, Everdell nominowane jako gra roku i za grafikę i wygląd, Jednym słowem i Pandemic Upadek Rzymu jako gra kooperacyjna oraz w kategorii dodatków Preludium, Kolonie, a także Armada. Możecie już kupić gry Niezłe Ciacho oraz Nigdy w życiu pod szyldem wydawnictwa Nasza Księgarnia. Więcej o tych grach opowie Wam Monika, pokażemy je także bliżej, ale na to zapraszamy do kolejnego wydania Board News.
Twoja pierwsza planszówka i od kiedy grasz? Tak więc tutaj jest dość zabawna historia, ponieważ moją pierwszą grą planszową było Ghost Stories. Kupiłem tylko dlatego, że była ładna okładka. Zagrałem pierwszy, drugi, siódmy raz ze znajomymi i za każdym razem przegrywałem i Szymon wraz z ekipą tak bardzo się zniechęcili do gier planszowych, że przez kolejny rok do niczego ze mną nie siadli. Sytuacja się zmieniła, jak dostałem Talizman Magię i Miecz, czyli taki klasyk. No i od tego czasu cały czas ambitnie gram. To było, nie wiem, z 5-6 lat temu. Ile mam gier w kolekcji? Zdałem sobie sprawę jakiś czas temu, że jestem graczem, a nie kolekcjonerem i zredukowałem moją kolekcję ze 120 pudełek do około 20. I wydaje mi się, że 20 gier planszowych w kolekcji, <laughs> nie licząc oczywiście dodatków, to jest taka optymalna wersja, optymalna liczba, bo jestem w stanie po prostu w nie grać na bieżąco i nie muszę sięgać do instrukcji za każdym razem, żeby sobie przypominać zasady.
Najlepsza gra Twoim zdaniem i dlaczego? Trudne pytanie. Chciałbym rzec, że Chaos w Starym Świecie, ale bez wybuchających kostek, bo to tam nie działa. Natomiast zależy kiedy, z kim i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że są 4 gry planszowe, w które mogę grać non-stop do upadłego. Jest to Mage Knight, ponieważ przypomina mi Herosów. Jest to Spartacus, bo uwielbiam negatywną interakcję. Chaos w Starym Świecie, no bo Chaos w Starym Świecie. I X-Wing, który w drugiej edycji jest po prostu fenomenalny. Twoje ulubione hobby poza grami planszowymi? Lista moich zainteresowań jest naprawdę długa. Strzelectwo, polityka i tak dalej, i tak dalej. Natomiast są dwie jeszcze branże, w których się rozwijam, które po prostu uwielbiam. Pierwsza to jest film, drugie to są gry komputerowe. Jestem w stanie zobaczyć kilkaset filmów w skali roku, rozbierać je na części pierwsze, analizować, poza tym lubię kręcić. Jeżeli chodzi o gry komputerowe, to chłonę bardzo duże ilości materiałów, książek, poradników i mam nadzieję, że kiedyś będę deweloperem jakiejś gry dużej, komputerowej. No to jest takie marzenie, do którego dążę. Z kim najchętniej zagrałbyś partyjkę i w jaką grę? Zrobiłbym zdjęcie Angelinie Jolie, ale nie wiem, czy chciałbym z nią grać w gry planszowe. Jeżeli chodzi o typowe planszówki, to na chwilę obecną z miłą chęcią zagrałbym w Spartakusa z Windziarzem. To tyle. Dzięki.
Gra Co robi miś to tak naprawdę puzzle, które składają się z trzech puzli i będziemy musieli je dopasowywać tak, żeby ułożył nam się z tego oczywiście bardzo ładny obrazek z różnymi misiami, które spędzają w różny sposób swój czas oraz robią różne rzeczy. Zobaczymy tutaj rodziny, jakieś dzieci bawiące się. Puzzle są wykonane solidnie, z takiego grubszego materiału, więc na pewno obrazki są duże, więc dziecko też nie powinno mieć problemu z dopasowywaniem tego. Wszystko jest czytelne, że tak powiem. No i gra jest bardzo kolorowa i ma przepiękne ilustracje. Więc jeżeli szukacie pierwszych puzli dla dziecka, to może być całkiem trafny wybór. Gra Gemino to wariacja popularnej gry Kółko i Krzyżyk, w której znajdziemy takie oto urocze znaczniki graczy. Każdy gracz będzie sobie oczywiście wybierał kolor, którym będzie się posługiwał w grze. No i zasady są bardzo proste, ponieważ będzie chodziło o to, żeby ułożyć 4 lub 5 znaczników, w zależności od trybu gry, w rzędzie, poziomo, pionowo lub na ukos. No i osoba, która dokona tego trzykrotnie jako pierwsza, wygra wówczas grę. Jaka tutaj jest dodatkowa wariacja? Otóż taka, że będziemy grać na dwóch planszach jednocześnie. A co to oznacza? Każdy z graczy będzie w swoim ruchu kładł jeden swój kafelek na jednej planszy, a drugi na drugiej. No więc będzie trzeba odpowiednio przenosić uwagę z jednej planszy na drugą, będzie trzeba naraz kontrolować, co tutaj się dzieje, żeby właśnie po prostu wygrać. No ale też, żeby kontrolować, co robią inni gracze, żeby nie dać się im przechytrzyć. Gra jest interesująca. Fajne jest to, że możemy w to grać nie tylko w dwie osoby, tak jak w klasycznej grze Kółko i Krzyżyk, ale również możemy grać do czterech graczy jednocześnie.
Gra jest przeznaczona dla osób od 6 roku życia, więc zagramy w to zarówno z dziećmi, jak i z seniorami, jak i z całymi rodzinami. Jest wydana prześlicznie, solidnie, wszystko jest fajne, kolorowe, no i bazuje na grze, którą tak naprawdę każdy zna, więc jeżeli szukacie odświeżenia takiego starego tytułu w takiej ciekawszej wersji, gdzie można jeszcze bardziej pokombinować, to zachęcam, żeby zapoznać się z tą pozycją. Gra Kolorki to oryginalne domino, w którym będziemy dopasowywać trochę nietypowo tutaj nasze obrazki, ponieważ nie będziemy dopasowywać obrazków do na przykład identycznego obrazka, tylko będziemy dopasowywać wszystko kolorami, czyli na przykład mamy pomarańczową kurę i tutaj pomarańczową wiewiórkę i na przykład będziemy sobie to tak dopasowywać. Albo mamy, nie wiem, zieloną choinkę i będziemy do niej dopasowywać zieloną żabę. Generalnie sugerujemy się tu tylko kolorami, ale zasady są takie same jak w każdej normalnej grze w domino. Gra Mama i ja to jedna z gier serii Moje pierwsze gry od wydawnictwa Granna i jest to gra, która jest tak naprawdę taką dobieranką, czyli puzzlami, gdzie będziemy musieli dopasowywać dzieci danego gatunku zwierzątka do jego rodziców. Czyli na przykład mamy właśnie kaczkę, no i będziemy musieli znaleźć rodzinę kaczek. No właśnie, do rodziców albo do ich całych rodzin. Gra jest oczywiście prześliczna, jest odpowiednia dla rączek dziecka, obrazki są duże, czytelne, wszystko jest wykonane solidnie, tak więc jeżeli szukacie czegoś właśnie takiego przyjemnego dla dziecka od najmłodszych lat życia, to serdecznie polecam.
Już niedługo możemy spodziewać się nowej gry od wydawnictwa Go On Board, choć myślę, że większość z Was szybciej skojarzy jego autora, czyli Łukiego. A więc niech sam opowie o swoim kolejnym autorskim projekcie.
Cześć, tutaj Łukasz.
I Przemek.
My nie z newsem o Zagram w to, ale warto patrzeć, co tam się na Zagram w to dzieje. My z newsem o Tytanach, czyli nowej grze mojego autorstwa. W tym tygodniu w ogóle dziękujemy za zaproszenie na Board News, bardzo nam miło.
Czujesz, że jesteś w innym miejscu trochę?
Siedzę jakby w tym samym, ale...
A jednak w innym.
A jednak inaczej. Jest to gra, która będzie w tym roku miała kampanię crowdfundingową na Zagram w to i też na Kickstarterze. Najprawdopodobniej taki jest plan. Najpierw w Polsce będziemy tłumaczyli, jak to będzie wyglądało oczywiście. I w tym roku jakby ogłosiliśmy, że istnieje grupa facebookowa, do której możecie się zapisać, żeby dowiedzieć się więcej o grze i też się zaangażować, pomóc, wpłynąć trochę na to, jak ona będzie wyglądała.
Zachęcam wszystkich do Tytanów, dlatego że to jest gra, którą po pierwsze Łukasz robi dłużej niż Valhalla.
Tak.
Poświęcił jej więcej pracy, myślę. Już teraz ja widzę, że więcej czasu i pracy poświęcamy, żeby ją testować.
Tak.
Jest naprawdę fajna. Territory Control, są karty różne i dużo. Są kości.
Ale losowość ogarnięta i da się ją ogarniać w trakcie gry, więc wciąż sprawdzamy, testujemy, balansujemy, żeby była taka.
Tak, jest to gra tak zwana historical fantasy, tak? Czyli alternatywna rzeczywistość, początek XVII wieku, wojny w Europie, ale powstają jakieś legendarne duchy narodów, które wzbudzają tytanów, takich potężnych wojowników, dają pewne moce armiom, które idą do walki. No więc będziemy mieli plansze, figurki i sporo ciekawych, według nas unikatowych mechanizmów. Zajrzyjcie na tą grupę, mam nadzieję, że gdzieś tutaj link w opisie się pojawi i tam możecie dowiedzieć się więcej o grze i też się wypowiadać.
I to tyle. Dziękujemy bardzo za uwagę i liczymy, że nas częściej będziecie zapraszać nas na swój kanał.
Na razie, cześć.
Hej.
Mam interesującą zapowiedź dla wszystkich miłośników szlacheckich rodzimych tradycji. Twórcy z Kazrak Studio, którzy w minionym roku zaprojektowali grę Saber and Blood, powracają z jej polską wersją. Kampania tej gry już niebawem rozpocznie się na jednej z polskich platform crowdfundingowych. O czym jest Szabla i Krew? Tego dowiecie się z mojej recenzji, która już od dawna dostępna jest na moim kanale On Table. A więcej informacji na temat tego projektu na pewno będę przekazywała jeszcze w Board News, a także znajdziecie na stronie na naszym Facebooku. W najbliższy wtorek, 2 kwietnia o godzinie 10 na platformie Zagram w to rozpoczyna się kampania gry Glory Game of Knights. Rycerski pojedynek, a także moją rozmowę z twórcami możecie już zobaczyć na kanale On Table.
Mamy dobre wieści dla wszystkich fanów filmu Dystrykt 9. Na Kickstarterze trwa właśnie kampania planszowej realizacji tego filmu. W grze każdy z graczy kontroluje jedną frakcję, dzięki której zdobywał będzie punkty technologii. Rozgrywka trwać będzie na przełomie 3 dni, a w finale przyjdzie nam zmierzyć się z dobrze znanym z filmu mechem. O zwycięstwie świadczyć będą zdobyte punkty technologii, które powiedzą nam, kto przejmuje władzę w dystrykcie. Grę wyróżniają przepiękne figurki, a także spójne arty na kartach. Jej kampania trwać będzie do 17 kwietnia. Czy pamiętacie asymetryczną grę planszową Root, która zdobyła w tym roku aż 4 nominacje do nagrody Golden Geek? Gra zyskała wielu fanów na całym świecie dzięki swoim przepięknym grafikom, a także mechanice Area Control. Przez kolejne 2 dni na Kickstarterze trwać będzie kampania dodatku do tej gry, The Underworld. Dzięki niemu zdobywamy dodatkową mapę, nowe frakcje, znaczniki, a także karty. Projekt wsparło już ponad 16 tysięcy osób, a więc jest to niewątpliwie kolejny sukces tego tytułu.
Czy marzyliście kiedyś, aby przenieść się do pięknej Wenecji? W grze Carnival Zombie wcielacie się w grupę bohaterów walczących z armią zombie właśnie w Wenecji. W trakcie dnia waszym zadaniem będzie zdobywanie nowych przedmiotów, sojuszników, leczenie ran, a także budowanie barykad. W trakcie nocy natomiast będziecie musieli zmierzyć się właśnie z armią zombie. W grze zastosowano bardzo ciekawą mechanikę. Kostki oznaczające ciała zabitych zombiaków zrzucamy z niewielkiej wysokości na odpowiedni kafelek. Jeżeli taka kostka wyląduje poza kafelkiem, oznacza to, że zombie powstaje, a my musimy zmierzyć się z nim ponownie. W grze nie mogło oczywiście zabraknąć zagadek Leonardo da Vinci, które będą nas wspomagać w walce z zombiakami. Kampania tego projektu potrwa do 18 kwietnia. Dla najbardziej zagorzałych fanów gier planszowych na Kickstarterze powstał projekt spersonalizowanych mat do gry. Dzięki temu możecie dopasować wielkość, kształt, a także wzór mat do Waszych potrzeb. Kampania tego projektu potrwa do 16 kwietnia.
6 oraz 7 kwietnia odbędzie się już 20. edycja Gratislavii w Strefie Kultury Studenckiej przy Wrońskiego 10 we Wrocławiu. Wstęp wolny w sobotę od 10 do 20, w niedzielę od 10 do 18. Bądźmy przygotowani na niespodzianki, które przygotowała dla nas Gratislavia, oraz będziemy oczywiście mogli zagrać w gry. W przyszły weekend, 6-7 kwietnia, odbędzie się już 18. edycja GRAMY. W sobotę od godziny 10 do 20, w niedzielę od 10 do 18. W hali sportowo-widowiskowej Arena Gdynia przy ulicy Kazimierza Górskiego. Bilet wstępu jednodniowy jest 15 zł, ulgowy 10, dwudniowy zaś 20 zł normalny, 15 ulgowy. Dzieci do lat 6 mają wstęp za darmo. W ramach 18. edycji GRAMY dla zwiedzających zostało przygotowane wiele atrakcji, m.in. możliwość kupienia planszówek. Będziemy mieli również strefę z pokazami nowości, jak i prototypów, strefę turniejową, gastronomiczną i olbrzymi games room. W dniach od 4 do 6 kwietnia odbędzie się Warszawski Festiwal Piwa, na których będziemy mogli zobaczyć i zagrać w gry planszowe wielu wydawnictw. Wszystkich wybierających się na Pyrkon zachęcamy do wzięcia udziału w akcji Krewni Pyrkonu. Dla odważnych, którzy oddadzą krew lub zarejestrują się jako dawcy szpiku, czekać będzie limitowany zestaw 53 kart do takich gier jak Nemesis, Zew Cthulhu, Valhalla, Slavia, Lutecje, Osadnicy Narodziny Imperium, Boss Monster, K2, Nietej, Zaklinacze i Owocowe Opowieści. Zachęcamy wszystkich do wzięcia udziału w tej inicjatywie.
6 kwietnia pod patronatem Asi On Table oraz Board News odbędzie się Zielonogórski Festiwal Gier Planszowych przy ulicy Fabrycznej 13B w Zielonej Górze. Wstęp na wydarzenie jest bezpłatny, a dla zwiedzających czeka wiele atrakcji, m.in. turnieje z nagrodami, warsztaty malarskie, no i oczywiście gry planszowe. Również możliwość zagrania w wiele prototypów, m.in. Plażing, który niedługo wystartuje na jednej z platform crowdfundingowych. W tym tygodniu w sklepie Dragoneye w przedsprzedaży znajdziemy takie tytuły jak Keyforge, Welcome to, Brass, Rayhold, czy wyczekiwane już dodatki od dłuższego czasu do Aeon's Enda, Zombicide Czarna Plaga czy Robinson Crusoe. Ponadto pojawiło się wiele gorących tytułów w najniższych cenach, m.in. Teotihuacan, Azul Witraże Sintry czy dodatek do Detektywa. Jeśli nie odwiedziliście jeszcze strony internetowej Dragoneye, to polecam zapoznać się z grami, które mają w sprzedaży.
Cześć, tu Michał z zespołu Ready Games i już jutro 1 kwietnia startuje kampania niepowtarzalnej gry Raveheart Magiczna Gra Karciana. Serdecznie zapraszamy do wsparcia naszej inicjatywy, którą znajdziecie na wspieram.to łamane przez Raveheart i nie spóźnijcie się na Early Birda, czyli limitowaną edycję gry w atrakcyjnej cenie. Tymczasem mamy dla Was konkurs. Cassiopeia i Casio PZ szukają kogoś, kto podejmie z nimi walkę w Rap Battle. Wszystko, co musicie zrobić, to wymyślić odpowiedź na ich teksty w formie krótkiej riposty. Do wygrania jedyny w swoim rodzaju egzemplarz gry, a wszystkie informacje znajdziecie w regulaminie konkursu dostępnym w linku pod tym filmikiem. Pozdrawiamy oczywiście wszystkich widzów Board News i do zobaczenia jutro na Wspieram To.